Dziękuję za przybycie i za obecność. Na konferencję prasową miałem przyjemność Państwa zaprosić w związku z planowaną kolejną inicjatywą związaną z siedemdziesiątą ósmą rocznicą powstania Opolskiego Klubu Sportowego Odra. Pozwólcie Państwo, że naszym gościom oddam najpierw głos.
Dzień dobry Państwu. To rzeczywiście jest bardzo piękna inicjatywa, żeby rocznicę klubu kolejne na sportowo prowadzić. To będzie druga taka okazja, ale trzecia. Tak żartobliwie, dlaczego druga, ale trzecia? Dlatego, że w ogóle pierwsza impreza, jaką organizowała Odra Opole w czterdziestym piątym roku, to była impreza biegowa, bieg po Opolu, a teraz będzie to trzeci, jakby tak liczyć, bo po zeszłorocznej trzeci taki bieg. Serdecznie zapraszam jedenastego czerwca do biegania, do świętowania rocznicy jednego z najważniejszych klubów piłkarskich w Polsce, jednego z najważniejszych klubów w ogóle w województwie opolskim, w tak bardzo fajny, sportowy sposób.
Ze swojej strony jest nam niezmiernie miło, że e, będziemy znowu organizatorami, współorganizatorami tak ważnej imprezy. Tak jak pan prezydent powiedział, pierwszą imprezą sportową, jaką organizował Opolski Klub Sportowy Odra Opole, to był bieg uliczny. Chcemy, żeby ta tradycja e, stała się żywa na, na, na ten i na kolejne lata. W zeszłym roku w ramach obchodów siedemdziesięciosiedmiolecia klubu zorganizowaliśmy taką imprezę wspólnie ze Stowarzyszeniem Kibiców Jedna Odra, z klubem biegowym Odra Opole, z miastem Opole oraz z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Opolu. I chcemy, żeby ta tradycja weszła w kalendarz imprez sportowych miasta Opola na kolejne lata. Na pewno wśród sympatyków Odry Opole jest wielu aktywnych biegaczy, ale również wiele osób, które chciałoby zacząć biegać. Ta impreza jest przeznaczona dla tych wszystkich, którzy zarówno chcą się ścigać na trasie, jak i tych, którzy chcą rozpocząć swój udział w życiu sportowym poprzez, poprzez biegi uliczne. Impreza fantastyczna, bo biegnąca, przebiegająca ulicami miasta Opola w, w, na wyspie Bolko, ale ponadto będzie się odbywać również w czasie festiwalu w Opolu, więc tak naprawdę liczymy na dużą frekwencję zarówno uczestników tego wydarzenia, jak i samych sympatyków, a na pewno gwarantujemy, że udział w tej imprezie aktywny wezmą również zawodnicy zarówno naszej pierwszej drużyny, jak i, jak i naszej akademii. Zapraszamy już dziś na wspólne celebrowanie siedemdziesięciu ośmiu lat z Odrą Opole jedenastego czerwca na wyspie Bolko. Dziękuję.
Państwo.
Szanowni Państwo, ja z dumą powiem, że nic co sportowego, rekreacyjnego i co wyciąga mieszkańców z domów od telewizorów i tabletów nie dzieje się w Opolu bez Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Dlatego z radością przyjęliśmy zaproszenie do współorganizacji kolejnego biegu, a tych imprez sportowo-rekreacyjnych MOSiR robi bardzo dużo na co dzień. Ja wierzę, że to będzie kolejna świetna impreza dla starszych, młodszych, najmłodszych, tych, którzy chcą się ścigać, tak jak powiedział pan prezes, i tych, którzy chcą pokonać swoje słabości. Zapraszam, na sto procent będzie pełna frekwencja, bo w tamtym roku zrobiliśmy fajną imprezę, teraz nie będzie inaczej. Czekamy na starcie, zapraszamy.
Tu panowie wcześniej mówili o tym, że impreza biegowa cieszy się, impreza ta cieszyła się dużym powodzeniem w tamtym roku i, i tak naprawdę możemy sobie już teraz pogratulować, bo ja jestem przekonany, że każda impreza biegowa, która jest organizowana w naszym mieście, jest bardzo duża grupa biegaczy, jest grupa biegaczy związana z klubem biegowym Odra Opole, z innymi klubami, więc termin też jest idealnie dobrany, więc nasze miasto już może, można powiedzieć w kraju jest znane z tego, że tych imprez biegowych mamy bardzo dużo na różnych dystansach i cieszę się również, że, że wielki klub sportowy, największy klub sportowy w naszym mieście, że Stowarzyszenie Kibiców również się to włącza, bo, bo tak można promować i Odrę Opole, i można promować rekreację, i, i bieganie, i, i wypoczynek na, na świeżym powietrzu. Ja myślę, że specjalnie nawet nie trzeba zapraszać, bo tak jak już przed konferencją się dowiedziałem, zainteresowanie jest tak duże, że, że tak naprawdę sugeruję, żeby się pospieszyć z zapisami, kiedy one mhm. będą, będą prowadzone, bo ilość miejsc oczywiście jest zawsze ograniczona, można sobie potruchtać, podreptać, więc zabawa będzie przednia. Imprezę na Wyspie Bolko i w Parku osiemsetlecia organizuje również Stowarzyszenie Bieg Opolski we współpracy również ze Stowarzyszeniem Kibiców, więc każda impreza biegowa w naszym mieście cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem. No i dziękuję, że taka inicjatywa została podjęta, bo można wymyślać różne inicjatywy, ale po co wyważać otwarte drzwi, kiedy tak naprawdę przy, każde, przy każdym biegu mamy i uśmiechy, i radość, i, i starszych, i młodszych, i seniorów, i dzieciaki. Będziemy mieli również piłkarzy, więc cieszę się, że po raz kolejny i, i myślę, że, że już tutaj pan Albert też może podjąć takie zobowiązanie wraz z klubem, że zrobimy to w dwudziestym trzecim, dwudziestym czwartym, dwudziestym piątym, a w dwudziestym piątym będzie osiemdziesięciolecie i tak będziemy biegać co roku, a tak naprawdę biegajmy codziennie. Dziękuję bardzo.
Co najmniej do setki. E, To ja w takim razie trzy słowa, y, jeśli chodzi o kwestie czysto techniczne, y, bo o tym Państwo jeszcze usłyszeliście stosunkowo najmniej. Y, Po pierwsze, bieg odbędzie się jedenastego czerwca w niedzielę. Zaczynamy o godzinie siedemnastej biegiem na dystansie tysiąc dziewięćset czterdziestu pięciu metrów. To jest bieg skierowany głównie dla dzieci. Później od godziny osiemnastej będą biegi na dystansach dłuższych, pięć i dziesięć kilometrów, bo takie biegi na ten rok przygotowaliśmy. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować z jednej strony przede wszystkim wszystkim miejskim instytucjom, które wspierają nas w organizacji tej inicjatywy i oczywiście Opolskiemu Klubowi Sportowemu, bez którego właściwie jej organizacja byłaby niemożliwa, ale też wszystkim pozostałym partnerom. Wspomnieć tutaj wypada o Lelku, o Energetyce Cieplnej Opolszczyzny, o Stowarzyszeniu Bieg Opolski i o działającym w naszych strukturach klubie biegowym Odra Opole, bo wszystkie te instytucje po-, działając wspólnie organizują imprezę, która naprawdę może być i dobrze zorganizowana, i bezpiecznie, i odbyć się z odpowiednim rozmachem dla rangi wydarzenia, jakim jest siedemdziesięcioośmiolecie największego klubu sportowego naszego województwa. Zapisy ruszą jeszcze dzisiaj. Link do tych zapisów będzie dostępny na stronie naszego partnera technicznego, czyli zmierzymy czas kropka p l. Tam będą pod datą jedenastego czerwca trzy biegi rocznicowe Odry Opole. To będą właśnie te biegi odpowiadające poszczególnym dystansom. Pozwolicie Państwo, że jeszcze dzisiaj po południu wyślę śladem tego mailingu zapraszającego na konferencję prasową kolejną wiadomość, w której będzie dokładny link do tej informacji, grafika, którą będziecie Państwo mogli przez cały czas wykorzystywać i wszystkie inne informacje, które do tego czasu zgromadzimy. Jeśli są jakieś pytania do mnie lub do naszych gości, oddaję Państwu głos.
To my indywidualnie.
Dobrze, to w takim razie jesteśmy indywidualnie w dyspozycji.